Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych, panią dyrektor, panią wicedyrektor, nauczycieli, pracowników, wszystkich uczniów i dzieci na uroczystym apelu, który jest poświęcony odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Zapraszam Was do wysłuchania i obejrzenia inscenizacji przygotowanej przez uczniów naszej szkoły. Baczność! Sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Po hymnie spocznij.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa.
Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To my tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę.
Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto i me serce się raduje, że obchodzę polskie święto.
11 listopada 1918 roku jest jedną z najważniejszych dat w historii naszej ojczyzny. Kiedyś dzieci w naszym wieku nie miały tyle szczęścia. Polska zniknęła z mapy świata na 123 lata, ale Polacy nigdy nie pogodzili się z utratą wolności. Wielu oddało życie za jej odzyskanie, dlatego między innymi dzięki takim ludziom jak Józef Piłsudski dzisiaj możemy cieszyć się wolnością. A kim był Józef Piłsudski? Był to bohaterski żołnierz walczący o niepodległość, który całe swoje życie poświęcił dla Polski. To dzięki niemu dzisiaj możemy radośnie spędzać czas w szkole oraz w naszych domach z najbliższymi.
Co to jest Polska? Spytał Jaś.
Polska to wieś i las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą.
Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, który dymi z daleka, i nawet obłoki, które nami mkną.
Polska to jest także twój rodzinny dom.
A przedszkole, a szkoła?
Tak, i przedszkole, i szkoła, i róża w ogrodzie, i książka na stole.
Dziś mamy szczęście dorastać w wolnym kraju. Pamiętajmy o tym, jak ważna jest miłość do ojczyzny, miłość do historii, pielęgnowanie tradycji oraz szacunek do symboli narodowych. Pamiętajmy o Ukrainie, ona o to walczy dziś, jak kiedyś Polska.
Polacy, jak inne wielkie narody, mają swoje symbole narodowe.
Czy wiesz, jaki to znak? W czerwonym polu biały ptak?
Wiem, powiedział Janek Mały, to jest znak Polski, orzeł biały.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień.
Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste. Naszym jeszcze jednym bardzo ważnym symbolem narodowym jest hymn państwowy, którym rozpoczęliśmy dzisiejszą uroczystość. Towarzyszy on najważniejszym wydarzeniom, uroczystościom państwowym, sportowym oraz szkolnym.
Mówię o tobie z dumą, myślę o tobie z troską. Jesteś drogim skarbem, moją kochaną Polską. Mówię o tobie dobrze, śpiewam o tobie głośno. Myślę zawsze pięknie, moja najdroższa Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko. Mówię o tobie czule, jak o tobie głosie, w sercu moim zawsze cząstkę ojczyzny noszę. Myślę o tobie ciepło, w ciszy cię hołdnę z troską. Jesteś moim Domem, zawsze mi bliską Polską, kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko.
Wywalczona, okupiona krwią, bliska mojemu sercu, zadana mi na zawsze, umiłowana, piękna, szlachetna Polska, Polska.
Proszę o powstanie, baczność do hymnu szkoły.
Po hymnie. Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij.
Dziękujemy bardzo. Ja chciałabym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim uczniom, którzy tak pięknie dla wszystkich Państwa dzisiaj wystąpili. Dziękuję bardzo za obecność, za wysłuchanie.